Jestem w swoim pokoju przy komputerze, niezdolny, aby zrobić cokolwiek. Jest to kolejny dzień, kiedy nie mam pojęcia, co zrobić. To sprawia, że czuję się taki coraz bardziej bezradny i przygnębiony. Jednak nie wiem, jaka jest przyczyna takiej sytuacji. Czuję, że coś jest nie tak, ale tak jakby nie wiem co. Tak jakby nie mógł tego wyrazić słowami, co tylko pogłębia ten mój cały stan bezradności. Tego samego dnia postanowiłem wyjść sobie na spacer. Jednak tym razem robię coś inaczej. Zazwyczaj, kiedy wychodziłem na taki właśnie spacer, brałem ze sobą słuchawki, aby posłuchać jakiegoś podcastu, ponieważ myślałem, że w ten sposób jakoś dobrze wykorzystam ten czas. Jednak tym razem nie mam na to kompletnie ochoty. Biorę ze sobą tylko klucze i telefon. I tyle. Wychodzę z domu i cały czas myślę o tym jednym problemie, którego w ogóle nie mogę wyrazić. Swoją drogą, jeżeli jesteś uczniem lub studentem i masz problemy z takimi rzeczami jak skupienie, prokrastynacja, motywacja, zarządzanie czasem, zarządzanie energią, pierwszy link w opisie zabiera cię do mojej darmowej grupy, gdzie dostajesz kontakt do mnie, dostajesz kontakt do ludzi o takich samych zainteresowaniach, którzy mogą sobie pomagać na wcześniej wspomniane tematy. Jeżeli cię to zainteresuje, kliknij teraz pierwszy link w opisie. Ten problem zaczyna mi zabierać tyle tak jakby przestrzeni w głowie, że całkowicie zapominam o tym, gdzie idę, a nie gdzie jestem. Z jakiegoś powodu nie daje mi to w ogóle spokoju. A w tym samym momencie pomyślałem sobie, że w końcu nagrywam film na YouTube. Może to po prostu spróbuję określić na kamerze. I tak jestem teraz na jakimś pustkowiu i nikt mnie nie widzi, to czemu miałbym nie mówić do siebie? Włączam telefon, odpalam kamerę i zaczynam mówić. Zaczynam się pytać, dlaczego czuję się teraz taki przygnębiony i zagubiony. I staram się podać kilka właśnie przyczyn dla takiej właśnie sytuacji. A w końcu dochodzę do momentu, kiedy jedna z tych możliwości wydaje się taka prawdopodobna. To jest takie chwilowe uczucie, kiedy po prostu czujesz to, że to jest dobre, że to jest ten konkretny problem. Czuję się zagubiony, ponieważ nie wiem, na czym się skupić. Do tej pory zawsze miałem jakieś konkretne zadanie, na które mogłem poświęcić właśnie większość swojego czasu. Na początku tym zadaniem było programowanie, potem przeszło to w studia, aż w końcu doszedłem do nagrywania filmów na YouTubie. Ale teraz czułem kompletną taką pustkę i nie wiedziałem znowu dlaczego, więc zadałem sobie kolejne pytanie. Dlaczego nie mogę nagrać jakiegoś filmu? Co mnie powstrzymuje? I znowu staram się podać kolejne przyczyny dla takiej właśnie sytuacji. Aż w końcu natrafiam na ten, który wydaje mi się najbardziej trafny. Po kilku takich rundach orientuję się, co jest konkretnym problemem. Przestałem uczyć się treści, informacji, o których rozmawiał. Dlatego skończyły mi się też tematy, na które mógłbym się wypowiadać swobodnie. Możliwe, że miałeś kiedyś w życiu taki moment, kiedy wiedziałeś, że coś jest nie tak, wiedziałeś, że masz z czymś problem, ale jakby nie mogłeś tego wysłowić. Możliwe, że teraz nawet masz ten problem i nie wiesz, co to może być. Czujesz się taki zagubiony i chciałbyś, aby ktoś ci po prostu powiedział, podał kierunek, co masz zrobić, co jest ten główny problem, jakie jest rozwiązanie, ponieważ nie wierzysz w to, że sam możesz je znaleźć, że sam masz już jakąś odpowiedź. I to prowadzi właśnie do takiej bezsilności, kiedy uważamy, że brakuje nam po prostu informacji, że jakaś informacja nie znajduje się tutaj u nas w głowie i z tego powodu mamy ten problem. I w tym wypadku, dla mnie przynajmniej, okazało się pomocne właśnie takie nagrywanie siebie. Nagrywanie siebie tłumaczącego, próbującego wytłumaczyć, z czym się zmagam, jaki jest mój konkretny problem, z którym teraz się zmagam. Ponieważ słyszałem, że w ten sposób tak naprawdę wykonujemy 95% pracy, które trzeba, aby rozwiązać ten problem. W momencie, kiedy określisz konkretnie, z czym się zmagasz, znajdziesz to konkretne pytanie, najczęściej odpowiedź na nie znajdujesz automatycznie. I właśnie tutaj może okazać się pomocna właśnie ta praktyka, czyli nagrywanie siebie, Próbującego wytłumaczyć dany problem, próbującego określić, z czym się konkretnie zmagam. Ale to nie musi być koniecznie na kamerze, nagrywając siebie. Możesz to robić po prostu na kartce, pisząc. To jest właśnie ta praktyka, która nazywa się pisaniem dziennika, jednak trochę zmodyfikowana. I dzięki właśnie tej czynności zauważyłem, że nie ma żadnego problemu, który nie miałby jakiegoś rozwiązania. Ponieważ w momencie, kiedy udaje mi się jakby wyartykułować to pytanie, ten problem, z którym się zmagam, zaczynam od razu planować poszczególne kroki, które muszę zrobić, aby rozwiązać ten problem. I to tyle wystarczy. Mam nadzieję, że ta praktyka w jakiś sposób Ci faktycznie pomoże, tak jak mi pomogła. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć.